Chwała Bogu, bracia, siostry, przyjaciele. Chcielibyśmy przed naszymi rozważaniami odczytać Słowo Boże, które zapisane jest w piątej Księdze Mojżeszowej, w trzydziestym drugim rozdziale i w pierwszych czterech wierszach. Piąta Księga Mojżeszowa, trzydziesty drugi rozdział. Będziemy czytać Boże Słowo od wiersza pierwszego. Nakłońcie uszy niebiosa, a ja mówić będę. I niech słucha ziemia słów ust moich. Niech kropi jak deszcz nauka moja, niech ścieka jak rosa mowa moja, jak drobny deszcz na świeżą ruń, jak ulewa na trawę. Gdyż imię Pana głosić będę. Oddajcie uwielbienie Bogu naszemu. On jest skałą, doskonałe jest dzieło Jego, gdyż wszystkie drogi Jego są prawe. Jest Bogiem wiernym bez fałszu, sprawiedliwy On i prawy. Drodzy, oczytałem początek pieśni Mojżesza. Zanim jednak przyjrzymy się odczytanemu fragmentowi Słowa Bożego, chciałbym, abyśmy cofnęli się do poprzedniego rozdziału i spojrzeli na wydarzenia poprzedzające powstanie tej pieśni. I co tam czytamy? Oto Izrael, drodzy, stanął u drzwi ziemi obiecanej. Izrael stanął u drzwi Kanaanu. Jednak serce Mojżesza, Bożego sługi, który przez czterdzieści lat prowadził ten naród przez pustynię do Kanaanu, znajduje się pod ciężarem wielkiego brzemienia. Mojżesz zdaje sobie sprawę z tego, że już wkrótce opuści tą ziemię, ponieważ tak wypowiedział do niego Pan Bóg słowa. Oto bliskie już są dni twojej śmierci, powiedział Pan Bóg. A dzieło, które rozpoczął, dokończy kto inny. Jednak jak czytamy Słowo Boże, Mojżesz, usłyszawszy takie słowa od Boga, nie wiedzie z nim sporu. Nie błaga Boga o zmianę jego decyzji, lecz w pokorze przyjmuje Jego wolę, poddaje się Jego woli, ponieważ wie, że to, co Pan Bóg powiedział, jest konsekwencją jego grzechu. Jest konsekwencją jego nieposłuszeństwa Bożemu Słowu. Co takiego Mojżesz uczynił? Że Pan Bóg, który wiele razy wydawał wspaniałe świadectwo Mojżeszu, który wielokrotnie wysłuchiwał jego modlitw i stawał w jego obronie wobec Izraela, teraz wydaje tak surowy wyrok.
Pewnego razu czytamy, gdy Izrael kroczył przez pustynię, zabrakło wody. Naród zaczął narzekać, zaczął szemrać. I wtedy Pan Bóg powiedział do Mojżesza i Arona, aby zgromadzili cały zbór i na oczach całego zboru przemówili do skały, a skała wypuści wodę. Mojżesz z Aaronem, zgodnie z Bożym poleceniem, zgromadzili cały naród. Drodzy, ale w tym momencie kończy się ich posłuszeństwo Bożej woli. Mojżesz, będąc pod wielką presją ze strony narodu Bożego, postanawia trochę ulepszyć Boże poselstwo, Boże polecenie. Postanawia trochę je uatrakcyjnić, uważając, że jeżeli to zrobi, to będzie bardziej wymowne i przemawiające do Izraela. I staje przed skałą. Ale zamiast przemówić do skały w imieniu Pana, podnosi laskę do góry na oczach Izraela i tą laską uderza w skałę. I co się dzieje? Woda wypływa. Chwała Panu, wielu powie. Jakże wspaniałą rzecz Bóg objawił, uczynił. Chociaż nie zrobiliśmy tego, co On chciał od nas. Chociaż to my zaczęliśmy działać, to my wprowadziliśmy swoje nowe rzeczy. Choć dziś wielu chrześcijan by powiedziało, cóż takiego się stało, że Mojżesz nie posłuchał głosu Boga. Przecież osiągnął cel. Pan Bóg pobłogosławił jego działania, ponieważ sprawił, że woda wypłynęła. Jakżeż często dzisiaj się powiada, nieważne jakimi środkami będziemy się posługiwać, byle tylko osiągnąć cel, do którego Bóg nas powołał, by przyciągnąć innych ludzi do Kościoła. To powoduje, że nie wystarcza dziś już samo Słowo Boże, które zaczyna się uzupełniać wraz często zmieniać, czy zastępować swoimi naukami i różnego rodzaju innymi filozofiami, czy też tak zwanymi chrześcijańskimi działaniami, które często są oparte na wzorcach tego świata i nie mają nic wspólnego z Bożym Świętym Słowem, z Bożą świętością. Lecz my, nie zważając na to, szczycimy się tym. I mówimy, że Bóg nam obficie błogosławi we wszelkich naszych działaniach, we wszelkich naszych potrzebach. Czy więc jest co złego w takim sposobie życia i działania? Drodzy, Pan Bóg sprawił, że woda wypłynęła ze skały.
Pan Bóg obdarza nas różnymi dobrami w naszym życiu. Pan Bóg wyrywa ludzi z tego świata. Ale musimy pamiętać o jednym, że On nie czyni tego ze względu na nas. On nie uczynił tego ze względu na Mojżesza. Pan Bóg uczynił to ze względu na swoją świętość. Aby, jak czytamy w czwartej Mojżeszowej, w dwudziestym rozdziale, okazać przez to swoją świętość. Drodzy, woda wypłynęła ze skały. My cieszymy się wieloma dobrami, ale nie zważamy na to, że w tym samym czasie Pan Bóg już wydaje wyrok na nas. Pan Bóg już ogłasza swój sąd nad nami z powodu naszego nieposłuszeństwa Jego Słowu. Do Arona i Mojżesza, którzy swoim działaniem sprawili w jakimś stopniu, że ta woda wypłynęła, Pan Bóg w tym samym czasie już powiedział, że już ich osądził. I co im powiedział? Ponieważ mi nie zaufaliście, aby mnie uwielbić na oczach synów izraelskich, dlatego nie wprowadzicie tego zgromadzenia do ziemi, którą im daję. Jeżeli by to było miłe Bogu, co Mojżesz z Aaronem uczynili, to Pan Bóg by takiego wyroku nie wydał. Ale Bóg ich osądził. Dlaczego? Dlatego, że nie postąpili zgodnie z Bożym poleceniem. Nie uczynili wszystkiego tak, jak Pan Bóg im nakazał. Pan Bóg dzisiaj nam błogosławi w wielu rzeczach. I my często się szczycimy tym i mówimy, no Pan Bóg błogosławi, czyli akceptuje to, co my robimy, jak my żyjemy. Ale drodzy, Pan Bóg cokolwiek czyni dobrego, to czyni ze względu na swoje święte imię. Ale w tym samym czasie również wydaje swój wyrok na każdego, kto nie postępuje zgodnie z Jego świętym słowem. Apostoł Paweł powiada, że objawi się Pan Jezus z nieba w ogniu płomienistym, wymierzając karę tym, którzy nie znają Boga oraz tym, którzy nie są posłuszni Ewangelii Pana naszego Jezusa. Tak lekko przychodzi nam życie w nieposłuszeństwie Ewangelii Chrystusowej. Tak łatwo przychodzi nam życie w nieprzestrzeganiu Słowa Bożego. Ale Pan Bóg powiada jedno, że nieposłuszeństwo Jego Słowu jest takim samym grzechem jak czary. Pan Bóg mówi również, że jeżeli my nie będziemy postępować zgodnie z Jego Słowem, wówczas dopuszczamy się sprzeniewierzenia wobec Boga. Czyli inaczej dopuszczamy się zdrady Boga i odstępstwa od Boga. To znaczy słowo sprzeniewierzenie się Bogu.
Potępiamy Judasza za jego zdradę, ale jakżeż często my sami stajemy się zdrajcami, ponieważ nie trzymamy się Słowa Bożego i nie postępujemy ściśle według Bożej woli. Często będąc pod wrażeniem wspaniałych różnych koncertów chrześcijańskich, różnych sztuk, działalności chrześcijańskich, jak też atmosfery, jaka została wytworzona przy użyciu różnych środków, mówimy, jak wspaniała chwała wypływała dla Boga, jak wspaniałe było uwielbienie Boga, jak Bóg musiał być zadowolony z tego, co czyniliśmy. Ale czy naprawdę Bóg zawsze bywa w tym uwielbiony? A może tylko człowiek bywa wywyższony? Drodzy, Pan Bóg powiada, że jeżeli nie żyjemy w posłuszeństwie Jego Słowu, jeżeli nie postępujemy ściśle według tego, co On nam mówi, to pozbawiamy Boga należnej Jemu chwały i czci, bez względu na to, co byśmy nie czynili. Możesz pięknie śpiewać, możesz wygłaszać płomieniste kazania, możesz czynić wielkie rzeczy dla Boga. Możesz uważać się za bardzo dobrego chrześcijanina. Ale jeżeli twoje życie nie będzie całkowicie oparte na posłuszeństwie Bożemu Słowu, nie będzie całkowicie poddane Bożej woli, wówczas tym, co będziesz czynił, będziesz tylko pozbawiał Boga czci i chwały, zamiast przyczyniać się do uwielbienia Jego imienia. I Pan Bóg mówi w pięćdziesiątym pierwszym wierszu trzydziestego drugiego rozdziału piątej Mojżeszowej takie słowa. Za to, że sprzeniewierzyliście mi się pośród synów izraelskich, przy wodach Meriba w Kadesz na pustyni Syn, za to, że nie uczciliście mnie jako świętego pośród synów izraelskich, zostaniecie przyłączeni do swojego ludu, swoich ojców. Ale czy te słowa stały się brzemieniem na sercu Mojżesza? Nie. Inne słowa, które Pan Bóg wypowiedział niedługo po tych, stały się w życiu Mojżesza wielkim brzemieniem. Oto gdy ty spoczniesz, mówi Pan Bóg do Mojżesza, w gronie twoich ojców, lud ten powstanie i będzie cudzołożył, idąc za obcymi bogami ziemi, do której wchodzi. Opuści mnie i złamie moje przymierze, które z nim zawarłem. Wiele razy Mojżesz musiał z bólem serca karcić Izraelitów z powodu grzechu, z powodu ich odwracania się od Boga. Wiele razy Mojżesz musiał tępić i wypleniać zło spośród Izraela.
Jak też również tych, którzy szli za obcymi bogami. Wiele razy musiał walczyć i wstawiać się w modlitwie za tym przekornym narodem, aby Pan Bóg go nie zniszczył i nie odrzucił. I po wielkim trudzie i znoju doprowadził naród Izraela do granicy Kanaanu. Gdy już stoi u wrót Kanaanu, słyszy słowa, które Bóg do niego mówi o tym narodzie. Słowa, które go przygniotły. Czyżbym na próżno się trudził? Czyżbym na próżno zabiegał o ten lud? Następnie po tych słowach Pan Bóg każe spisać Mojżeszowi pieśń. Słowa pieśni, które sam mu podał. Pan Bóg nakazuje mu słowa tej pieśni nauczać Izraela. Mówi, ponieważ będzie to pieśń, która nie zostanie zapomniana. Będzie to pieśń, która będzie świadkiem przeciwko Izraelitom, gdy dosięgną ich liczne nieszczęścia i uciski z powodu ich odstępstwa od Boga. Wielokrotnie czytamy w liście do Hebrajczyków i wieloma sposobami przemawiał Bóg dawnymi czasy do synów izraelskich. Lecz oni nie słuchali. Wciąż gardzili Jego słowem i wciąż od Niego odstępowali. Pan Bóg mówi, i nie słuchali mojego głosu. Nieustannie przestrzegałem ich, mówiąc, słuchajcie mojego głosu. Lecz oni nie słuchali i nie nakłonili ucha swego, ale każdy postępował według uporu swojego złego serca. Pan Jezus mówi, patrzą, nie widzą i słuchając nie słyszą, ani nie rozumieją. I zwróćmy uwagę, że ta pieśń zaczyna się słowami, które być może miały zawstydzić Izraelitów, lub też ostrzec ich, że jeżeli oni nie będą słuchać słów Boga, to uczynią to niebiosa i ziemia. Jeżeli oni nie będą słuchać głosu Bożego, to Bóg znajdzie takich, którzy Go usłuchają i pójdą za Jego głosem. Może w ten sposób pobudzę do zawiści rodaków moich i zbawię niektórych z nich, mówi Paweł. A następnie Paweł pisze, jeżeli Bóg nie oszczędził gałęzi naturalnych, nie oszczędzi też ciebie. A to wszystko przyszło na tamtych. Dla przykładu jest napisane ku przestrodze dla nas, którzy znaleźliśmy się u kresu wieku. Dlatego Pan Bóg napomina i wzywa, abyśmy nakłonili swoje uszy i słuchali Jego słowa, Jego nauki.
I w następnym wierszu tej pieśni Pan Bóg zwraca uwagę na wartość i znaczenie Słowa Jego, na wartość i znaczenie swojej nauki w życiu człowieka. Przyrównując Słowo do deszczu i do rosy, do znaczenia, jakie mają one dla życia człowieka. Tam, gdzie Bóg wstrzymuje deszcz i rosę, tam wszystko zaczyna usychać. Tam wszystko zaczyna więdnąć i umierać. Tam wysychają strumienie wód. Tam zanika życie, a urodzajna gleba zamienia się w suchą i spękaną od żaru słońca pustynię. Podobnie, drodzy, dzieje się z życiem człowieka. Życiem człowieka, który przestaje słuchać głosu Bożego, który zaczyna odstępować od nauki Bożej, od nauki Jego Słowa, który przestaje kierować się w swoim życiu zasadami Bożego Słowa, polegając na własnym rozumie. Taki człowiek zaczyna zatracać zdolność odróżniania dobra od zła. W jego życiu zaczyna zanikać owoc Ducha Świętego. Taki człowiek staje się coraz bardziej letni, jak mówi Pan Jezus, aż w końcu umiera dla Boga. Człowiek, który przestaje słuchać Słowa Bożego, staje się coraz bardziej otwarty na różnego rodzaju zwiedzenia i różne ludzkie zwodnicze nauki. Drodzy, życie człowieka, które wypełniane jest obfitością Słowa Bożego, Biblia mówi, jest życiem, które się rozwija. Jest życiem, które wzrasta w łasce i w poznawaniu Pana Jezusa Chrystusa. I taki człowiek, będąc pod wrażeniem wielkości i wspaniałości swego Boga, z radością podąża za swym Panem i Zbawicielem. Czy to przez niwy zielone, czy to przez ciemną dolinę, jak mówi Dawid w Psalmie dwudziestym trzecim. Zawsze ogłaszając wszystkim imię Pana. Serce takiego człowieka przepełnione jest zawsze pieśnią chwały, uwielbienia i czci dla Boga. Pieśnią, która będąc wyrazem Jego wielkiej ufności pokładanej w Panu, pozwala mu wzbijać się jak orzeł w górę, która pozwala mu zasiąść w okręgach niebieskich wraz z Chrystusem. Taki człowiek wie, że jeżeli Pan będzie w centrum jego życia, to w jego życiu wówczas Bóg będzie uwielbiony i wywyższony. Taki człowiek zdaje sobie sprawę, że tam, gdzie Bóg jest wszystkim, tam jest zwycięstwo, tam jest pełnia radości i szczęścia.
Gdy Jehoszafat wyruszył na wojnę, to na przedzie swojej armii postawił śpiewaków, którzy zaczęli śpiewać, wielbić, wywyższać Boga. I gdy to zaczęli czynić, Bóg sprawił, że cała armia nieprzyjacielska bez udziału Izraelitów została pokonana, została zniszczona. Gdy Paweł i Syla znaleźli się w więzieniu, zaczęli chwalić Pana, uwielbiać Go. I nagle bramy więzienia zostały otwarte. Pęta, którym byli związani, rozerwały się bez udziału rąk ludzkich. Tam, gdzie Bóg bywa uwielbiony i wywyższony, tam jest Boże zwycięstwo. Drodzy, dziś widzimy rzeszę chrześcijan, wręcz uniesionych w zachwyceniu na różnych chrześcijańskich działaniach, koncertach, spektaklach, uwielbieniach, pełnych zachwytu nad sobą i nad człowiekiem, ale nie nad Bogiem. A zarazem pełnych owocu ciała, pełnych utyskiwania, narzekania i niezadowolenia, gdy przychodzą utrapienia i doświadczenia, gdy coś nie układa się po ich myśli. Dlaczego tak się dzieje? Czy nie dlatego, że ich życie jest budowane nie na Bożym Słowie, które zostało im dane, ale na ich własnym ja? Drodzy, czy każda sytuacja, w jakiej się znajdujemy, pobudza do uwielbienia Boga? Czy każda sytuacja, w jakiej tu w tym życiu ziemskim znajdujemy się, napełnia radością? Nie. Dlaczego więc Słowo Boże zachęca do dawania chwały Bogu zawsze i wszędzie? Dlaczego mówi o nieustannej radości wypełniającej serca człowieka? Czy jest to możliwe? Tak. Ale będzie to możliwe tylko wtedy, gdy radość i wdzięczność wypełniająca serce człowieka nie będzie związana z tym, co on posiada w tym życiu ziemskim, ale będzie związana z obecnością Pana w jego życiu, w jego sercu. Będzie związana e, sytuacją, w której to Bóg będzie Panem jego życia i będzie na tronie jego życia. Gdy Jego Słowo, Słowo Boże będzie obficie wypełniało nas, będzie stawało się fundamentem, na którym będziemy budować swoje życie, to to Słowo Boże, drodzy, z każdym dniem będzie coraz bardziej ukazywało nam wielkość i wspaniałość Pana.
I będzie pobudzało nasze serca do coraz większej radości, czci i uwielbienia Boga. A jaki jest nasz Pan, któremu oddajemy chwałę Bogu? Czwarta, czwarty wiersz pieśni Mojżesza mówi, że nasz Pan jest skałą. Nasz Bóg jest skałą, która się nigdy nie zachwieje, która się nigdy nie zmienia. Pan Bóg nigdy nie zmienia raz wypowiedzianego słowa. Nic i nikt nie jest w stanie wystąpić przeciwko Bogu. Nikt i nic nie jest w stanie wzruszyć Bogiem naszym. Wzruszyć fundamentu Jego miłości, Jego świętości. Psalm drugi powiada, że nasz Bóg śmieje się wszelkich ludzkich działań, próbując, poprzez które człowiek próbuje zniweczyć Jego plany. Dalej czytamy, że Boże dzieło jest dziełem doskonałym. Wszystko, co pochodzi od Boga, jest dobre. To wszystko, co Bóg uczynił, ukazuje piękno Jego i Jego charakter. Jest niezmienne i trwałe. Wszystko się zmienia w tym świecie, ale Bóg wczoraj, dziś i na wieki jest ten sam. Wszystko, każda nauka pewnego dnia przeminie. Każda filozofia ulegnie przemianie, ale Jego słowo nigdy nie ulega jakiejkolwiek modyfikacji. Dalej czytamy, że wszystkie drogi Boże są prawe. Nikt, kto zaufa Bogu i pozostanie Mu wiernym we wszystkim, nigdy się nie zawiedzie. Jakżeż często zawiodą nas ludzie. Jakżeż często zawodzą nas różne drogi tego świata. Jakżeż często zawodzi nas na wszystko, co nas otacza. Nawet osoba, którą najbardziej kochamy, może nas pewnego dnia zawieść. Ale Boża droga, Boże Słowo nigdy nie zawiedzie tego, kto na nim oprze swoje życie. Ludzie dzisiaj szukają i pytają się, gdzie jest prawda? Co jest prawdą? Prawda jest jedynie w Bogu. Jedyną drogą, prawdą i życiem jest Jezus Chrystus i Słowo Boga naszego. Dalej czytamy, że nasz Bóg jest Bogiem wiernym. W nim nie ma fałszu ani zakłamania. Drodzy, wszystko, cokolwiek Bóg powiedział, jest tak i amen. On grzechu nie popełnił i w nim nie znaleziono grzechu. To dzisiaj szatan przychodzi do chrześcijan i wmawia im, że Boże Słowo ulega zmianie. To dzisiaj ludzie poszukują nowych objawień, nowych proroctw, nowego słowa, którymi zastępują to stare, w cudzysłowie, Boże Słowo, które nigdy nie zmienia się i się nie zmieni, aż się wypełni.
Boże drogi, Boże Słowo są prawe. Nasz Bóg, dalej czytamy, jest Bogiem wiernym. W Nim nie ma fałszu ani zakłamania. Wszystko, cokolwiek czyni, jest prawe, jest sprawiedliwe. I dlatego też Słowo Boże mówi, że On jest Bogiem sprawiedliwym i prawym. Dziś mówimy tylko, czy mówi się przeważnie o Bogu miłości. O Bogu, który nie karze, który, który wszystkich miłuje, który wszystko akceptuje. Ale nie jest to Bóg Biblii, ponieważ nasz Bóg, Bóg Biblii jest nie tylko Bogiem miłości, ale przede wszystkim jest Bogiem sprawiedliwym. Bogiem, który nienawidzi grzechu, lecz miłuje grzesznika. Nikt, kto grzeszy, nikt, kto nie przestrzega Jego słowa, nikt, kto nie żyje w posłuszeństwie Jego świętemu słowu, Słowo Boże powiada, nie wejdzie do Królestwa Bożego. Nie wejdzie do nieba. Nasz Bóg jest potężnym, wspaniałym Bogiem, pełnym łaski i miłości, Bogiem świętym. On dał nam swoje słowo, drodzy, które nie podlega jakiejkolwiek przemianie, które jest wciąż aktualne i świeże, tak jak na początku, gdy Bóg je wypowiadał. To Słowo Boże, to stare słowo, które jest niewzruszone i niezmienne od tysięcy lat. To słowo jest potężną mocą Bożą, dającą zwycięstwo w każdej walce. Każdemu, kto na tym słowie buduje swoje życie. To słowo sprawia, że człowiek, budując na nim swe życie, nigdy się nie zachwieje. Jest to człowiek, który nie będzie się bał i nie boi się tego, co jutro mu przyniesie. To słowo sprawia, że serce człowieka, zarówno w czasie pokoju, jak i w czasie cierpienia, zawsze przepełnione jest pieśnią radości i uwielbienia dla Pana i który zawsze wydaje dobry owoc, owoc Ducha Świętego. Dlatego, drodzy, dzisiaj zgromadzeni, gdy słuchamy tutaj Słowa Bożego, zastanówmy się, zadajmy sobie pytanie, jakie dziś miejsce w naszym życiu zajmuje Boże Słowo? Czy nasze życie jest zawsze pełne Bożej mocy, chwały i uwielbienia Pana? Czy każdego dnia znajdujemy się pod wpływem mocy Słowa Bożego?
I niech to słowo pobudzi nasze serca do szukania Pana i do życia w posłuszeństwie temu, co On do nas mówi. A wtedy będziemy się cieszyć i radować Bożą obecnością, bez względu na to, co bykolwiek nas nie spotkało. Amen. Powstańmy.